Cześć, mam na imię Zosia i jestem osobistą stylistką, a to jest kanał, na którym dowiesz się, jak rozsądnie kompletować garderobę oraz jak odnaleźć Twój styl, w którym będziesz wyglądać i czuć się najlepiej. Jeżeli wciąż uważasz, że nie możesz znaleźć idealnego nakrycia na głowę na zimę, to znaczy, że nie znasz tych porad, których ja też kiedyś nie znałam, a którymi z przyjemnością się z Tobą dzisiaj podzielę. Na ten odcinek zapraszam zarówno kobiety, jak i mężczyzn, ponieważ będzie dużo przykładów o tym, jak znaleźć odpowiednią czapkę na zimę. Zapraszam. No to zacznę od najważniejszej porady, tylko obiecajcie, że zostaniecie ze mną do końca, bo później też będą fajne, ale na początku chciałam Wam sprzedać taki pro najważniejszy tip, który najczęściej wiele osób zaniedbuje, a w sumie on najbardziej kluczową rolę gra w tym, żebyśmy dobrze wyglądali w czapce. Jak jestem na zakupach z moimi klientami, to kiedy dobieram im czapkę, to najczęściej gdy im ją podaję, to oni zakładają ją tak na głowę po prostu i tak wyglądają jak taki gumiś, tak o, po prostu. A podstawową wskazówką, poradą dotyczącą tego, jak dobrze wyglądać w czapce, to jest to, żeby ją odpowiednio ułożyć na naszej głowie. Zobaczcie, że takie czapki można zakładać w taki sposób, żeby one były trochę wyżej naszego czoła, trochę bardziej zasłaniały nasze czoło, bo to, czy były bardziej naciągnięte, nałożone na głowę. Często my kobiety, ale mężczyźni też przecież czasami mają trochę dłuższe włosy, możemy wykorzystać do tego, żeby fajnie wystylizować tę czapkę, a więc wyciągnąć włosy trochę na zewnątrz, przesunąć tę czapkę w bok. Jeżeli mamy na przykład napis, on nie musi być zawsze na środku, czasami fajniej wyglądamy, jeżeli jest z boku. I to wszystko zależy od naszego kształtu twarzy, od naszej urody, od kształtu czapki. Zwróćcie uwagę, że na przykład czapki czasami z tyłu też mają więcej materiału i również możemy to wykorzystać do stylizacji, tak aby poprawić sobie trochę proporcje naszej twarzy. A więc gdy podniesiemy to trochę do góry, lekko wysmukli, wydłuży to naszą twarz, wydłuży naszą sylwetkę. Gdy damy trochę na dole, to na przykład fajnie trochę obniży tutaj się z tyłu i też będzie to fajnie budowało proporcje naszej twarzy. Dlatego pierwsza, podstawowa porada to taka, że jeżeli wybieracie czapkę, to pamiętajcie, aby odpowiednio ułożyć ją na swojej głowie. Czy to przesunąć trochę do tyłu, czy trochę do przodu, spróbować pobawić się tym, próbować wyciągnąć trochę włosy, ponieważ to te niuanse będą sprawiały, że po prostu w czapce, w kapeluszu bądź w jakimkolwiek innym nakryciu głowy, o których więcej będę za chwilę mówiła, wyglądamy bardziej lub mniej korzystnie. Kolejna kluczowa porada i ten dylemat, który pewnie też ze sobą nosisz, kiedy szukasz idealnej czapki, to taka, że czapka czy bądź nakrycie głowy powinno oczywiście pasować do stylizacji, którą mamy na sobie. Czapki możemy podzielić mniej więcej na takie trzy ogólne style. Bardziej eleganckie, formalne, casualowe, codzienne i streetwearowe, uliczne. I w zależności od tego, jaki styl nosisz, w czym Ty się dobrze czujesz, dobierasz czapkę do swojej stylizacji. Czyli jeżeli na przykład jesteś eleganckim mężczyzną, bądź też elegancką kobietą, która nosi piękny, wełniany płaszcz, jako mężczyzna często chodzisz w garniturze, to wybieraj takie nakrycia głowy, które właśnie będą pasowały do tego stylu, a będą to na przykład kapelusze, szykowne kaszkiety, berety, bądź też na przykład klasyczne, proste czapki. Jeżeli na co dzień nosisz się natomiast casualowo, a więc tak pomiędzy tym stylem streetwearowym, ulicznym, a tym bardziej eleganckim, Możesz wybierać po prostu też jakieś kaszkiety, berety, ale może już takie, które mają więcej ciekawych wzorów, bardziej wyraziste kolory, tak aby współgrało to ładnie ze swoją stylizacją, bądź też klasyczne czapki z pomponem, takie jeszcze nie bardzo sportowe, ale właśnie takie pomiędzy, a więc trochę takie bardziej casualowe, codzienne, które będą pasowały do Twojego stylu. Trzeci styl czapek to takie streetwearowe, a więc często z pomponem, z jakimiś napisami, tutaj podwijane, z ciekawym logo, z nadrukiem, w ciekawych wyróżniających się kolorach, w ciekawe printy, takie, które pasują do sportowych stylizacji ulicznych, a więc dla tych, którzy lubią podążać za ulicznymi trendami. Także pamiętaj, aby dobierając czapkę, po prostu dopasować ją do Twojego stylu. Czy to jest elegancki, casualowy, czy bardziej uliczny. I teraz pewnie zastanawiasz się, jak dobrać czapkę do kształtu twarzy, bo wszyscy zawsze zadają mi to pytanie. I powiem Wam, że nie wiem, co Wam powiem. I ja Ci nie powiem tego w tym odcinku, bo jestem stylistką, robię to na co dzień i przyznam szczerze, że te różne porady, o których słyszałam, nie do końca mnie się sprawdzają. Jedna z takich porad, która może Ci się przydać, to to, że jeżeli masz bardzo dużą twarz, to większa czapka sprawi, że Twoja twarz wyda się nieco mniejsza, a więc większy pompon, większa, grubsza po prostu czapka, bądź też kapelusz często sprawiają, że nasza twarz wydaje się nieco mniejsza, więc to taka może być jedna wskazówka, która Ci może pomóc. Kolejna, która sprawdza mi się w praktyce, to to, że na przykład czapki z pomponem lekko wysmuklają naszą twarz, a więc ją wydłużają, więc to też może pomóc Ci przy dobieraniu idealnej czapki dla Ciebie. A poza tym po prostu trzeba mierzyć, próbować i stosować się do dwóch poprzednich wskazówek, o których przed chwilą powiedziałam. I trzecia, ale bardzo ważna porada, to taka, żeby w ogóle odważyć się na noszenie czapek, bo często my mamy takie przekonania, że a czapka to yy, nie, yy, będę źle wyglądać, nie? Ale dobra wiadomość jest taka, że dziś w modzie mamy całe spektrum czapek, które możemy nosić. Nie ma tak, że jakiś jeden rodzaj czapek jest tylko noszony w tym sezonie, tylko po prostu mamy całe spektrum, szereg różnych rodzajów czapek do wyboru, nakryć głowy i możemy je właśnie dostosować do naszego stylu. Również dzisiaj chciałabym Cię przekonać do tego, że czapka bądź nakrycie głowy może w ciekawy sposób uzupełnić całą Twoją stylizację, a więc sprawić, że zwykły, nudny płaszcz, kiedy połączysz go z ciekawym kapeluszem bądź też ciekawym nakryciem głowy, to właśnie wtedy stworzy się ciekawa stylizacja. Dużo osób się pyta, jak właśnie tworzyć ciekawe stylizacje. No to właśnie czapka bądź w ogóle akcesoria to takie rzeczy, które powodują, że nasza stylizacja jest bardziej charakterna, bardziej wyrazista i dzięki temu możemy wysyłać nią swój styl i pokazywać go całemu światu, tak jak chcemy wyglądać. Na przykład ja w tym ceglastym berecie z More Moi, wszyscy mówią mi, że wyglądam fajnie, wyglądam spoko, ale ja na przykład go totalnie nie czuję, bo to nie jest mój styl. Natomiast mam klientki, które ubieram i które się świetnie w tym czują. Nie tylko wyglądają, ale też się dobrze czują. I właśnie w ten sposób warto dobierać czapki. Także masz całe spektrum, możesz próbować, eksperymentować tak, aby pasowało to do Twojego stylu, do Twojej stylizacji. I czwarta na końcu porada to oczywiście skład. Jeżeli chcesz coś dobrej jakości, coś, co będzie Ci naprawdę grzało, wybieraj kaszmiry bądź wełny na zimę, A jeżeli wybierzesz akryl bądź poliester, to pamiętaj, że są to syntetyczne materiały, które nie dają nam takich właściwości jak te naturalne materiały. Podsumowując, jeżeli szukasz czapki, pamiętaj, aby dobrze układać ją na Twojej głowie. Próbuj się nią bawić, przesuwać w bok, w lewo, przesunąć do tyłu, wyciągnąć włosy, e, tak aby ona fajnie wyglądała na Twojej twarzy i stylizuj ją na różne sposoby. Druga porada, zawsze dopasowuj je do stylizacji, a więc w zależności od tego, czy nosisz elegancki, casualowy bądź też sportowy, uliczny styl, pamiętaj, aby czapka pasowała do całej stylizacji. Odważ się nie tylko na proste czapki, ale też takie bardziej szykowne, bo pamiętaj, że one mogą podkreślić charakter Twojej stylizacji i jeżeli chcesz coś, czegoś dobrej jakości, to sprawdzaj skład. Mam nadzieję, że tym odcinkiem pomogłam. Zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało, jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, zostawcie komentarz, jakie kolejne odcinki chcecie na moim kanale. Subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!